Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na food haul z Lidla. Cieszę się, że te odcinki tak Wam się podobają. To będą jak zwykle takie zwykłe nasze cotygodniowe zakupy, ale też oczywiście przepisy na samym końcu, żebyście mogli zobaczyć, co z tych zakupów przygotować. Więc to będą takie dla Was, mam nadzieję, inspiracje. Będziecie mogli te przepisy wykorzystać. One są bardzo proste. W ten sposób nagrywałam też ostatnio film z zakupami z Polski, że miałam tutaj swój wózek, schylałam się do niego, nie pisaliście, że Wam to przeszkadza, więc mam nadzieję, że forma właśnie taka nie będzie Wam również dzisiaj przeszkadzać. Ja przed chwilą już zaczęłam ten film nagrywać, oczywiście brakło miejsca na karcie, już z mojej torby wypakowałam dwa bochenki chleba, to jest ten nasz ulubiony z ziarnami Weltmeisterbrot, więc już tego nie będę pokazywać, wiecie bardzo dobrze, co kupujemy. Tutaj w tej przedniej torbie, która utrzymuje temperaturę, jest kilka rzeczy, bo zrobiłam sobie zapasy mrożonek. Jeszcze jedna uwaga na wstępie, będzie się zmieniać na pewno światło. Są dosyć duże chmury, ale też wychodzi ostre słońce, więc mam nadzieję, że to też Wam nie będzie przeszkadzać. Dajcie znać w ogóle, co sądzicie na temat tego odcinka, czy Wam się podobał. Więc tak, zrobiłam sobie zapasy mrożonek. Czasami jest tak, że nie wszystko da się dostać świeże. Nie na wszystko jest też sezon, ale czasami niektóre produkty są po prostu wykupione, więc ja lubię takie produkty, których używam regularnie, mieć po prostu w wersji, wiecie, w postaci mrożonki. I tutaj mam fasolkę szparagową, którą wszyscy bardzo lubimy. Będę ją dzisiaj robić na obiad. Dalej wzięłam też mango i wzięłam też maliny. <laughs> Zabrakło mi słowa, wybaczcie. Maliny. Maliny to jest akurat coś takiego, że jak kupujecie świeże, to są w plastiku, jak kupujecie jako mrożonka, to też są w plastiku. Więc różnica jest tylko taka, że zazwyczaj te opakowania są większe. Teraz u nas są maliny tylko 250 gramów właśnie w plastiku, więc ich nie kupuję. I tutaj też wzięłam jedno opakowanie paluszków rybnych. To są nasze ulubione, bo one są bez żadnych tam, wiecie, dodatków. Ktoś mnie ostatnio pytał, czy zrobię foodbook z przepisami dziecięcymi. I tak sobie pomyślałam, że tutaj Wam w skrócie opowiem, że nie nagram Wam takiego filmu, bo wszystko to, co moi chłopcy jedzą, widzicie na moich foodbookach, czyli jak ja Wam pokazuję, co ja jem, no to to samo jedzą moi chłopcy. Bardzo rzadko się zdarza, że Niko, bo Filip nie. Filip je wszystko, on to jest w ogóle takie dziecko, że mogłoby jeść 24 godziny na dobę, on ma niepohamowany wręcz apetyt. Natomiast czasami, bardzo rzadko się zdarza, że Niko nie ma ochoty na to, co ja gotuję i wtedy właśnie potrzebuje jakieś wyjście awaryjne, więc raz na jakiś czas właśnie Paluszki rybne, lubię je mieć w zapasie tak, gdyby właśnie Niko się, wiecie, ubzdurało, że nie chce obiadu, że mu nie smakuje. I dlatego robię mu jakieś pieczone ziemniaki. Zazwyczaj są to frytki. Frytki robię w tym moim Nicer Dicerze, to jest, wiecie, kilka minut roboty, potem na chwilę do piekarnika i są pyszne, więc to jest właśnie moje wyjście awaryjne, kiedy Niko nie chce jeść obiadu, ale tak na co dzień oboje z Filipem jedzą to samo, więc nie będzie niestety filmu z foodbookiem dla dzieci. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale zapraszam Was serdecznie właśnie na moje foodbooki. Tam możecie się zainspirować i zobaczyć też właśnie, co chłopcy jedzą. Może akurat jakiś przepis wpadnie Wam w oko i wykorzystacie u siebie w domu. Następnie jajka. Trochę się rozgadałam, więc przyspieszmy. Tutaj mam sporo pomidorów, ale jeszcze mam kilka w domu, więc tak. Sporo pomidorów. U mnie pomidory praktycznie są teraz codziennie na talerzu. Płatki owsiane. Dzisiaj sobie zrobię jakąś naprawdę szybką owsiankę, bo już jestem głodna. Dochodzi za 29, więc wypadałoby już zjeść w końcu jakieś śniadanie. Wzięłam kiwi, bo potrzebuję też do przepisów. No i było kiwi to bio i kiwi takie tradycyjne, i jedno i drugie w plastiku niestety. Borówki były w promocji, moi chłopcy bardzo lubią, więc wzięłam borówki. Akurat borówki lubię zdecydowanie świeże. One mrożone już mi jakoś tak za bardzo nie smakują. Wykorzystuję oczywiście do koktajli, ale jak chcę zjeść tak po prostu, na przykład z jogurtem, to wolę zdecydowanie świeże borówki. Dalej, Alex mnie poprosił o aioli. Skończyliśmy to, które przywieźliśmy z Hiszpanii. W ogóle moja teściowa robi takie pyszne aioli, że no tęsknimy za nim, więc Alex mnie poprosił. Dwa opakowania aioli wzięłam. Przyszedł Filip, więc jak będą jakieś takie dziwne hałasy i tuptanie, to znaczy, że to jest on. Wzięłam też dla Alexa hummus z suszonymi pomidorami, bo też mnie prosił, bo już dawno nie jadł. Ostatnio pokazywałam Wam w haulu z Polski, że kupiłam takie makarony. Jeden był na bazie soczewicy, a drugi na bazie ciecierzycy i znalazłam u nas właśnie w Lidlu taki makaron fusilli, który jest na bazie oczywiście mąki, ale tutaj jest dodatek też czerwonej soczewicy i buraków. Więc stwierdziłam, że wypróbujemy, czy ten jest dobry. Były jeszcze dwie inne wersje, chyba z groszkiem zielonym i właśnie z ciecierzycą. Dalej, ogórek zielony dla Niko i też do koktajli. Ostatnio robiłam koktajl właśnie z ogórkiem, z mango i z pomarańczą i tak nam zasmakował, że na pewno znowu zrobię. Jedna cukinia, pieczarki, pomarańcze. U nas pomarańcze też w domu są zawsze, bo albo do soków, albo chłopcy po prostu jedzą tak na surowo pomarańcze. Uwielbiają. Awokado dwie sztuki. Mozzarella. Ostatnio Alex też ma fazę na mozzarellę, więc wzięłam taką rolkę, wiecie, ona jest taka długa ta mozzarella.
Orzechy moje ulubione laskowe, które są prażone. Dalej, dwa kefiry, też uwielbiam, jestem wielką fanką jogurtów i kefirów, takich naturalnych, bez żadnych dodatków. Wzięłam mąkę. Ostatnio znowu wróciłam do pieczenia własnego pieczywa, dokładnie bułek, więc wzięłam mąkę taką pełnoziarnistą jedną i tu mam jeszcze typ 550. Przyznam szczerze, że na typach mąki się w ogóle nie znam. Zawsze jakąkolwiek biorę i zawsze mi moje wypieki wychodzą, więc nie zagłębiam się w te numery. One wiem, że to jest chyba jak bardzo są zmielone, czy coś takiego. Nie mam pojęcia dokładnie. Natomiast tak, zawsze mi moje wypieki wychodzą, więc wzięłam jedną taką, jedną taką. Czosnek. Dalej, nie było mojego ulubionego makaronu penne, więc wzięłam taki, jaki był. Dwa opakowania właśnie, takie zwykłe penne. Wzięłam też, ostatnio się pojawiły takie cebule duże u nas. One kiedyś były, potem ich nie było. Ja kupowałam takie duże pojedynczo po prostu, bez opakowania. Natomiast te się teraz bardziej opłacały, więc wzięłam trzy. Nie kupuję małych cebulek w takich dużych workach, które są po 500 gramów czy po kilogramie, bo ja wiem, że nie zdążę ich zużyć, a już mi się zdarzyło, że one mi się po prostu psuły, więc to jest bez sensu. Wzięłam też jedną paprykę. Z myślą o Niko, tu jest kilka rzeczy. Momencik, pozwolicie, że wyciągnę całość. Z myślą o Niko wzięłam taki ser. Bardzo dawno już nie jedliśmy w ogóle sera żółtego, robię różne inne pasty kanapkowe. Wzięłam migdały, bo mi się skończyły. Wzięłam nasz ulubiony cheddar. Tutaj wypatrzyłam, w ogóle teraz jest u nas w Lidlu tydzień wegański, jest z tej marki lidlowskiej Vemondo coraz więcej nowości wegańskich. I wzięłam takie kawałki a la gyros. Pomyślałam sobie, że zrobię z tortillą, w sensie tortillę właśnie z tym, do tego awokado, jakiś sos i to będzie taka szybka przekąska, więc tak, na wypróbowanie. Nie miałam tego nigdy, więc zobaczymy, czy to będzie dobre. Dla Niko wzięłam też łososia, raz na jakiś czas mu biorę, bo bardzo lubi. I wzięłam też dwie makrele. Mam ochotę zrobić pastę z makreli, więc wzięłam jedną makrelę taką normalną. O, Filip tu już dorwał się do pomarańczy. I jedną z pieprzem. Tą z pieprzem lubię bardziej, ale myślę, że ta do pasty naturalna będzie bardziej pasować. Tak, dwa napoje owsiane stosuję do kawy, do owsianek, też do praktycznie wszystkich takich przepisów, które wymagają niby mleka. Jogurt grecki 2% wzięłam.
Nie było tuńczyka takiego, wiecie, w sosie własnym, był tylko w oleju słonecznikowym, więc musiałam wziąć 4 opakowania takiego. To jest też właśnie w tym, wiecie, w sosie własnym. Nie potrzebowałam 4 puszek, ale to jest taka rzecz, która może dłużej poleżeć, więc stwierdziłam, że dobra, że biorę 4 puszki, wykorzystam w przyszłości. Wczoraj robiłam, podpowiem Wam, bardzo pyszną pastę, właśnie tuńczyk z puszki, pomidor, jajka na twardo, cebula i do tego odrobinę oliwy z oliwek i musztarda miodowa. To wszystko, wiecie, no mieszacie ze sobą, ale składniki kroicie na taką mniejszą kostkę. Wszystko ze sobą mieszacie i nakładacie na chleb i pyszka, naprawdę super taka ala pasta, można powiedzieć, kanapkowa, więc jeżeli czegoś takiego nie jedliście, to polecam. Dalej wzięłam też taki krem nugatowy, coś takiego. Orzechowo-nugatowe. Zobaczymy, czy to będzie dobre. Nigdy tego nie mieliśmy, a naszło mnie, żeby zrobić takie czekoladowe naleśniki z truskawkami na słodko i pomyślałam sobie, że te truskawki, które będą wewnątrz, poleję odrobinę czekoladą, bo chłopcy lubią, więc tak, wzięłam coś takiego. Dalej ananas z puszki, też raz na jakiś czas kupuję, bo to się przydaje do koktajli. Nie było takiego, wiecie, normalnego ananasa, tylko w puszce. Wzięłam też taki sos pomidorowy z bazylią i cebulą. To są sosy z Lidla, które mają fajne składy i one są właśnie ratunkiem, jeżeli potrzebujecie zrobić szybki obiad, albo właśnie dziecko wam wybrzydza, nie chce <laughs> jeść obiadu, to wtedy właśnie makaron z takim sosem, można do tego dodać krewetki, albo jak wasze dzieci jedzą mięso, to można dodać mięso mielone i wychodzi super szybki obiad dla niejadków. Tutaj jeszcze z puszek wzięłam ciecierzycę, też mam zawsze w domu, bo albo robię sama hummus, albo dodaję po prostu do obiadów ciecierzycę. Filip, co ty robisz? Kukurydza, też nie było takich, wiecie, pojedynczych puszek, musiałam wziąć 3, ale to też mi się przyda. Oliwa z oliwek, też mam zawsze w zapasie, bo u nas oliwa idzie jak woda, bo nie dość, że do gotowania, to jeszcze piję na surowo, to Wam opowiadałam, żeby właśnie nawilżać skórę, bardzo świetnie działa. Kapary, też już dawno nie robiłam takiego sosu pomidorowego z kaparami, z oliwkami i z suszonymi pomidorami i do tego właśnie się robi makaron, więc stwierdziłam, że wezmę, jak mnie najdzie w któryś dzień, to zrobię właśnie taki sos. I tutaj jeszcze ziemniaki. O, nie jemy ostatnio jakiegoś bardzo dużo ziemniaków, więc to nam na pewno na długo wystarczy. I tutaj mam jeszcze jabłka i marchewki. O, kilka sztuk. Też zawsze mam jabłka i marchewki w domu. I to by były całe moje zakupy. Jeszcze zerknę, żeby się upewnić, tak?
Powiem Wam, że wózek to jest zdecydowane ułatwienie, bardzo <laughs> łatwo się teraz właśnie niesie te zakupy. Wcześniej trzeba było wszystko na ramionach, albo jeździliśmy samochodem, a teraz mogę chodzić pieszo i właśnie ciągnąć za sobą ten wózek. Dajcie znać, czy tutaj wpadło Wam coś w oko, jakieś nowości, jakie produkty zauważyliście, że na przykład są w Niemczech, a nie ma w Polsce, albo na odwrót, co polecacie w Polsce, a czego nie pokazałam, bo wiem, że dużo z Was też czyta komentarze i się inspirujecie nawzajem. No i teraz zapraszam Was oczywiście na takie przykładowe przepisy, co z tych zakupów ugotować. Jogurt z płatkami owsianymi, borówkami, kiwi i czarnym sezamem. Dzisiejszy obiad to taki, kiedy nie macie czasu, albo nie macie ochoty gotować, albo po prostu nie lubicie. Tutaj Filip, tak, tutaj jest Filip, który musi opowiadać. To jest obiad, który zrobicie dosłownie w kilka minut. Wystarczy obrać ziemniaki i zrobić sos, czyli do jogurtu naturalnego dodać trochę soku z cytryny. Możecie dodać też koperku, będzie świetnie pasować. A cała reszta robi się na parze, na przykład w Lidlomixie, albo możecie użyć jakiegokolwiek innego urządzenia do gotowania właśnie na parze. Ja mam Lidlomixa i bardzo lubię tą funkcję. No i tutaj mamy tak, ziemniaki, które są lekko posolone, tutaj z tej strony fasolka szparagowa i kukurydza, na nich jest gładzica. Ostatnio bardzo często kupowaliśmy dzikiego łososia, bo bardzo lubimy, ale zauważyłam gładzicę w Lidlu i stwierdziłam, że wypróbujemy, bo jeszcze chyba nie jedliśmy i powiem Wam szczerze, że jest pyszna. Gładzica też właśnie była robiona na parze. Całość tutaj jest doprawiona pieprzem cytrynowym. Ja Wam go bardzo serdecznie polecam. To jest taka przyprawa, jeżeli nie chcecie kombinować, właśnie na przykład do ryby czy do warzyw. Pieprz cytrynowy, on ma też dodatek soli, więc już nie trzeba dodatkowo solić niczego. Moim zdaniem właśnie fajny dodatek do ryb. Więc ja i tą fasolkę, i kukurydzę, i tą rybę właśnie doprawiłam tą przyprawą. Natomiast ziemniaki są po prostu posolone, a jogurt, tak jak mówiłam, sok z cytryny i tutaj dużo natki pietruszki. Ostatnio codziennie piję jakiś koktajl albo wyciskany świeżo sok i dzisiaj postawiłam na koktajl i mamy tutaj kefir, całe awokado, dużo natki pietruszki i takiego pięknego koloru dodała spirulina. Kanapki z pastą z makreli, awokado, jajko na twardo i troszeczkę musztardy. Możecie całość zmiksować w blenderze albo zostawić tak jak ja. Jajecznica z serkiem wiejskim i oregano, do tego rzodkiewki i pieczywo. Makaron z domowym sosem pomidorowym, tuńczykiem i wermezanem. O, tak ten wermezan wygląda. To jest taki wegański zamiennik parmezanu. Całkiem dobry, przyznam szczerze.
Kolejny zielony koktajl, tym razem mamy tutaj jabłko, banana, natkę pietruszki, spirulinę i oczywiście wodę. Grzanki z pieczonymi pomidorami, marynowanym czosnkiem i bazylią. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie kciuki do góry. Koniecznie piszcie, czy nie przeszkadza Wam takie schylanie się do wózka, czy może lepiej mieć torbę na stole. Nie chciałabym, żeby coś Wam w filmach irytowało, więc jeżeli Wam się to nie podoba, dajcie koniecznie znać w komentarzach. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki. Pa, pa.